Co?
Chyba.
No idźcie do...
I zaraz ten pojawi się.
Kto? Głowa?
Jest ten, e, Krystian czy jak on miał? Krystian.
Krystian. Krystian! Czekaj, przywołujemy Krystiana.
Aha. O.
Krystian, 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 Krystian,
No cicho.
Boże, nie rozumiesz?
Krystian.
Żółty ser? Problem?
O!
Je Jezus Maria. Mamo, żółty normalny ser, ty naprawdę masz... Ale ty masz naprawdę...
Bliaj!
Się pierdol po prostu. Bardzo emocje. Emocje, kurwa, cześć.
Ale noob, ślepy noob. Czy tworzysz muzę? Jedynie gdzie ją wydałeś to na SoundCloudzie i YouTubie, a chcesz, żeby była na wielu platformach streamingowych, takich jak Spotify, Apple Music, iTunes, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube Music i wiele, wiele innych, to mam dla was zajebistą ofertę na DistroKid, jednym z lepszych dystrybutorów na rynku, który może ci wydawać muzykę, teksty do muzyki, nawet teledyski. Z moim linkiem za twój pierwszy rok dostaniesz siedem procent taniej. A jeśli jesteś studentem, to nawet czterdzieści procent.
Można na, na przykład na banku.
Jakiś prezent, jakiś do tego, do prezentacji robiłem. <laughs>
I co, my będziemy żyć, czy co?
Tak, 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 tak.
Będzie. O. Znowu umarłem.
No może on nie widzi.
Że on...
<laughs> Dednie.
Co za... Dobra, no i jak on nie... No i jak on żyje?
Jaki on ma farta! <laughs>
Otwórz ktoś, otwórz ktoś, kur...
To, to, to tylko...
Ja...
No downy, czy wy nie potraficie normalnie grać!
No ła!
Kurwa, umieraj w nędzy, ty szmato!
Dobra.
Co tam się stanęło?
Za trzy tysiące.
<laughs> Jest. <laughs> Uuu!
No i będzie ślepy dziadek.
Ej!
Kupujemy czy nie?
Słuchajcie, panowie, mam... No, on strzelał chyba po prostu w kaczkę, wiesz? I coś tam się odpowiedział.
O jest, jest stary, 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 stary.
Starzec!
Oj, ktoś tam.
Starzec!
Dla mnie to jest zabawne, nie?
A co, gramy we trójkę przypadkiem?
Co jest?
Czy co?
Co?
Idziemy Diamond. Idziemy. Kto się... Kto umarł?
Wiesz co, wydaje mi się, że drzewkiem bonsai w niego zajebałem się.
To było, to było, to było.
No.
Pierdolę.
Oglądacie może Skibidi Toilet? Skibidi Toilet to jest...
Ja pier...
Już opowiadam.
Nie mogę. Ten typa jest, jest.
Skibidi Toilet to serial oparty na problemach dzisiejszego świata.
老，老天保佑，金山银山前路有。老天教说别管江湖龙虎斗。